Witajcie kochani, dzisiaj chcę Wam pokazać takie przykładowe siedlisko, jak to wygląda. Zacznę od <laughs> tylnej części. Tu jest taki kibelek. Dawniej takich się używało, wychodków. To jest takie siedlisko na bogato, bo ma dużo budynków gospodarczych i ma dwa mieszkalne budynki. Pozwiedzamy, pooglądamy. Jak widać, są tutaj orzechy, dość już takie wiekowe, więc na pewno rodzą. Jest tam śliwa, o, i jest też czereśnia. Także idziemy dalej. Jest tutaj też, nie wiem czy widzicie, winogron i też śliwa jakaś. Tutaj jest jakiś budynek gospodarczy, podejrzewam, że to z tego to była suszarnia do tytoniu, tak mi się wydaje. Tutaj jest takie drewniane jakieś pomieszczenie gospodarcze. Tu jest domek mieszkalny. No, wygląda bardzo dobrze. Zaraz przejdziemy dalej. Tutaj jest jakiś budynek. Podejrzewam, że też gospodarczy, ale taki z kuchnią i z jakimś poddaszem. Być może jest tam też jakieś inne pomieszczenie. Zobaczymy, tutaj jest jeszcze ten domek drewniany, taki z częścią murowaną. O, coś takiego, tak to wygląda. Taki ganek. To, o czym mówiłam na którymś tam filmiku, studnia. Czyli macie, o, nawet jest kran, także nowoczesność. Macie dostęp do bieżącej wody. Tu są budynki gospodarcze, dość duże. Zobaczcie sobie. Można je spokojnie na jakieś magazyny przerobić. O, tu chyba jest jakaś kuchenka, albo to były jakieś zabudowania dla zwierząt, jakaś obora. Podejrzewam, że jest tu przejście do tego budynku. Bo tak to wygląda. Słońce świeci, więc o, widzicie, spore budynki, naprawdę w bardzo dobrym stanie, przynajmniej z zewnątrz tak to wygląda. Nie widzę jednej rzeczy, nie widzę piwnicy, ale być może jest po prostu w środku. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Tak kiedyś się to nazywało, że jest to obejście. Taki, to też jest, o, jabłoń. Zobaczcie, jeszcze nawet jabłka są. Także owoców by Wam nie zabrakło. Tak to wygląda. Wydaje mi się, że to siedlisko jest naprawdę w super stanie. Jest podłączony prąd, jest studnia, jest woda.
Piwnica też na pewno gdzieś jest. Zaraz zobaczymy, jeszcze z tyłu pójdziemy. O, jakie jabłuszka ładne, zobaczcie. Proszę bardzo. Już mamy owoce. Tu jeszcze jest dodatkowo dość duży garaż. Taki blaszak. Nie widzę piwnicy. O, tu też jakieś winogrono. Dość spory ogród i sąsiedztwo. Patrzcie, jak tu jest duży budynek gospodarczy. O, chyba jest tam piwnica, albo nie, to jest murek jakiś. Patrzcie, jak to od tyłu wygląda. Nadal szukam piwnicy. Przejdziemy jeszcze tutaj. Jestem tutaj pierwszy raz, więc też nie znam terenu. A tutaj jest dalszy ciąg budynków gospodarczych, a i murowany wychodek. Tak to wygląda. O, duży garaż, winorośla i takie widoczki. Akurat pięknie słoneczko świeci. Patrzcie, jaki tu jest sad, spory sad. Ile tu można owoców zebrać i zrobić przetworów na zimę. Tutaj jeszcze mnie interesuje ten beton. Nie byłabym sobą, jakbym nie zaglądała, co tam jest. <laughs> Ale nic tu nie ma. Pusty. Ziemia tylko. Więc tak to wygląda, kochani. To jest przykład takiego siedliska, o którym Wam mówiłam w filmiku. Że to jest bardzo dobry pomysł. Nawet nie dla jednej rodziny, bo jak widzicie, tu jest dużo budynków, które można zagospodarować. Można zrobić zrzutkę, jak się ma dobrych przyjaciół lub zgraną rodzinkę i po prostu kupić i mieszkać. Jakby mi się udało, to może pokażę Wam nawet, jak jest w środku. Patrzcie. Nieźle to wygląda. Jeszcze z tej strony przejdę. Jest tu też sąsiedztwo i jest tu droga asfaltowa obok. Nie wiem, czy to jest dla kogoś plus, czy minus. Ja bym nie chciała mieć w sąsiedztwie takiej drogi, chociaż na takich wsiach to nie są bardzo ruchliwe. Tu jest jeszcze winorośl, czereśnia i proszę, duży dom. Myślę, że tak długi na jakieś 11 metrów. To spokojnie. O, tak to wygląda. Tamten budynek gospodarczy. Dobrze, dziękuję Wam, że oglądaliście ze mną i do usłyszenia.